Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Miigao i witam was na filmie o nowym karnecie bojowym rozdziału 5. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam najnowszy wyciek całego karnetu bojowego, jaki pojawił się dzisiaj rano, bo gracze poznali już wszystkie skiny nowego karnetu oraz nazwę nowego rozdziału, a żeby to było mało, omówimy sobie wczorajszy zwiastun koncertu Eminema i kilka nowych, które już tutaj są. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na 300 fałdolców, a z tego powodu, że nadal tak chętnie wpisujecie kod KICIA w sklepie, dzisiaj do wygrania macie karnet bojowy nowego rozdziału 5. Żeby wygrać, trzeba zostawić standardowo łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i koniecznie kod KICIA w sklepie, tak jak te kozaki w tle, a w komentarzu musicie podać wasz nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, jak dobrze wszyscy wiecie, już dokładnie jutro o godzinie 20 w grze Fortnite odbędzie się wydarzenie o nazwie Wielki Wybuch, które zakończy cały obecny OG sezon, a zarazem rozdział 4 i rozpocznie nową erę gry, czyli nowy rozdział 5. My gracze do tej pory otrzymaliśmy już ogrom informacji w jego temacie, lecz co ciekawe, dokładnie dzisiaj, czyli 1 grudnia o godzinie 9 rano w internecie pojawił się ogromny i to dosłownie ogromny wyciek całego karnetu i nazwy nowego rozdziału. Informacje o tym zostały podane przez wszystkich leakerów na Twitterze, którzy wprost poinformowali nas, że jest to oficjalny wyciek karnetu bojowego i nazwy na nowy rozdział i co ciekawe, za cały ten wyciek jest odpowiedzialna platforma Xbox. Tak dokładnie, moi kochani, cały ten wyciek pojawił się przez wpadkę Xboxa i jest to potwierdzony wyciek, a samo zdjęcie macie widoczne teraz na ekranie i możemy tutaj zobaczyć fragment wyspy rozdziału 5, wszystkie skiny karnetu, nazwę i nowy pojazd. Co do samej nazwy, to według informacji, jakie tam widnieją, będzie to podziemie, a dokładniej podziemie jest tutaj, czyli będzie to rozdział 5 podziemie, co może podpowiadać nam, że po jego starcie na wyspie pojawią się jakieś podziemne tunele oraz lokalizacje. Obecnie nie wiadomo, do czego dokładnie nawiązuje ta nazwa, bo aż takiego wielkiego wycieku jeszcze nie mamy i wiemy obecnie tylko tyle, że będzie się on tak nazywał, a na samej grafice mogliśmy zobaczyć prawdopodobnie fragment jakiejś podziemnej lokalizacji. Dla przypomnienia, to tak ma wyglądać wyspa na nowy rozdział i wyciekła ona już na początku obecnego sezonu, więc można się spodziewać, że lokacje te będą umieszczone gdzieś w górach, bo będzie to bardzo dobre miejsce na jakieś podziemne miejscówki. Na tej samej grafice, poza fragmentem wyspy i nazwą nowego rozdziału, otrzymaliśmy również wygląd pierwszego nowego pojazdu, jaki pojawi się na wyspie i jak widać, jest to jakiś nowy samochód, którego będziecie mogli znaleźć w różnych miejscach na wyspie. Nie wiadomo jeszcze gdzie dokładnie, lecz sam jego wygląd jest totalnie inny niż wszystkie dotychczasowe pojazdy, więc jak najbardziej można się spodziewać, że takich pojazdów będzie jeszcze więcej, a ten, którego znamy, jest tak naprawdę pierwszy. Ostatnia i w sumie najważniejsza rzecz, jaka pojawiła się na tej grafice, to wszystkie skiny karnetu bojowego i dzięki niej wiemy, że karnet bojowy będzie dokładnie taki sam jak zawsze, czyli pojawi się tam równo 8 skinów, a w tym jedna sekretna skórka. Możemy tutaj znaleźć przykładowo 5 skinów, które pojawiły się na starych ankietach od Fortnite'a i są to dokładnie te skiny tutaj i każdego z nich możecie zobaczyć wraz z odpowiednikiem z ankiety, tak abyście widzieli lepszą jakość tych oto skinów. Wszystkie z nich pojawiły się na tej grafice, więc one na 100% trafią do karnetu bojowego w nowym rozdziale i będą na podstawowych stopniach od pierwszego do setnego, a żeby to było mało, w nowym karnecie bojowym otrzymamy całkowicie nowego agenta Jonesiego. Jego skórka pojawiła się na samym środku grafiki, dokładnie tutaj, więc agent Jonesy jest szóstym skinem w karnecie, jakiego znamy. I co ciekawe, wspominałem wam ostatnio, że jego skórka pojawi się na evencie, a później trafi do sklepu, a jednak będzie w karnecie bojowym. Poza tymi skinami mamy jeszcze dwa ostatnie i te ostatnie skiny są już skinami ze współprac, co oznacza, że w karnecie dostaniemy dokładnie dwie współprace, a informacje o tym zostały podane przez leakera Hypexa, a jego post z informacjami macie teraz na ekranie. Według jego informacji w karnecie bojowym nowego sezonu pojawią się takie skiny ze współprac jak Peter Griffin, którego możemy zobaczyć dokładnie w tym miejscu tutaj. Jego skórka na pewno będzie miała dwie edycje, tą ze zdjęcia i tą na tym zdjęciu tutaj. Prawdopodobnie pojawi się on w ukrytym karnecie bojowym albo w ostateczności na setnym stopniu, tego jeszcze nie wiemy, lecz spodziewajcie się, że poza samym skinem Petera do gry trafią pozostałe skiny z tej współpracy, ale już do sklepu z przedmiotami. Jeżeli skin ten będzie serio ukryty, to reszta jego skinów może pojawić się w momencie, gdy jego skórka zostanie udostępniona dla wszystkich posiadaczy karnetu, czyli w okolicach połowy nowego sezonu, a wraz z tym dostaniemy sporo nagród, nowości, no i tak dalej. Ostatnia skórka, jaka pojawiła się na tej grafice rano, to dokładnie ten skin stojący na samochodzie. Jest to również skórka ze współpracy, o której dał znać nam Hypex i według jego informacji jest to skin Solid Snake z serii gier Metal Gear. Jest to już ostatnia skórka, jaka pojawiła się w nowym karnecie bojowym i razem wszystkie nowe skiny w dobrej jakości macie teraz w tle. I moim zdaniem najlepsza skórka, jaka tam będzie, to albo Agent Jonesy, albo ten tygrys, bo wyglądają one mega kozacko. Co jednak ciekawe, grafika ta przedstawiła nam coś jeszcze, a mianowicie pojawił się tam jeden z przedmiotów, jaki będzie dostępny na wyspie i trzyma go właśnie Agent Jonesy i do końca nie wiadomo, co to jest za przedmiot, lecz pasuje on do starego MK7. Obecnie nie jest to jeszcze potwierdzone i może być to całkowicie nowy przedmiot, jaki będziecie mogli zdobyć na wyspie, tak więc mega fajnie i ja sam nie mogę się już doczekać kolejnego rozdziału, tym bardziej, że znamy już cały jego karnet bojowy. W temacie samego rozdziału 5 To wszystkie nowe informacje, jakie pojawiły się dzisiaj rano, lecz pamiętajcie, że w każdym momencie może wycieknąć coś nowego. A teraz przejdziemy sobie do kolejnego ważnego tematu, czyli nowego zwiastuna wielkiego wydarzenia. Tym razem był to zwiastun wielkiego wydarzenia, a zarazem koncertu Eminema, ponieważ koncert jest połączony z eventem Wielki Wybuch i teraz w tle możecie zobaczyć ten najnowszy zwiastun, którego wstawił nam Fortnite wraz z dodatkowym opisem. W opisie możemy przeczytać: powitajcie na scenie jedyną osobę, która umie zarymować pomarańcza, a do całego postu wstawili oni taki filmik, który jest bardzo podobny do tego ostatniego zwiastuna, ponieważ przedstawia nam on początek jego koncertu. Na tym wcześniejszym zwiastunie w ostatnią sobotę mogliśmy zobaczyć początek eventu fabularnego, czyli tą rakietę lecącą w górę, a tutaj możemy zobaczyć początek koncertu Eminema i potwierdza nam to to, że koncert będzie albo przed, albo po evencie. Nie wiadomo jeszcze do końca kiedy dokładnie, lecz mi osobiście wydaje się, że będzie to wyglądało tak, że dostaniemy event fabularny, a potem trafimy na wyspę eventową, tą, którą macie w tle, i tam będzie koncert Eminema i wszystkie nadchodzące tryby. Raczej wątpię, aby było inaczej, tym bardziej, że podobno serwery zaraz po zakończeniu wydarzenia nadal mają działać aż do 5:30, ponieważ mają być dostępne wszystkie tryby kreatywne, ale to ogólnie zobaczymy, lecz pamiętajcie, że dzisiaj mogły pojawić się kolejne jego zwiastuny. Jeżeli coś się pojawiło, to tak samo jak na każdym innym filmie zostało to przedstawione na początku, a jeżeli nic się nie pojawiło, to spodziewajcie się, że zwiastun będzie znów o 18 i ponownie albo dostaniemy jakieś szczegóły, albo coś innego. Sam osobiście stawiam, że zwiastun pojawi się o godzinie 18, ponieważ wszystkie pozostałe również pojawiały się o tych godzinach, lecz to dopiero zobaczymy i na sam koniec przygotowałem dla was jeszcze jedną małą, lecz ważną informację. A dokładniej wczoraj w grze została wprowadzona dość bardzo ciekawa zmiana, ponieważ Fortnite postanowił, że nagle na 2 dni przed końcem sezonu usunie z gry samoloty, a w zamian za nie da nam krosy, o czym wspomniałem wam już na początku tego oto sezonu. Same krosy jesteście w stanie zdobyć dokładnie w tych miejscach na wyspie i dodatkowo pojawiają się one również w losowych miejscach, więc warto sobie jeszcze nimi zagrać i była to chyba jedyna zmiana, jaka pojawiła się jeszcze przed startem nowego rozdziału 5. Pamiętajcie, że pozostałe zmiany i nowości jak zawsze mogą pojawić się dosłownie w każdym momencie, tak jak ten karnet, a ja o wszystkim będę dawał wam znać. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i pamiętajcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!